Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku kolejny test telewizora L G O L E D pięćdziesiąt pięć cali model B X. Test na no, wytrzymałość, wypalenie. Używamy tego telewizora jako monitor do komputera dziesięć godzin dziennie, codziennie. Dzisiaj mamy pięćdziesiąty siódmy dzień. Używamy go głównie do przeglądania internetu. O właśnie tak, przez oczko, rozumiesz? Ale fajne ma tatuaże, no. Tego. A jakie kolory, popatrz. Ach, pamiętaj, że ta kamera może troszeczkę nam tutaj robić niebieskawo, ale w rzeczywistości to jest bardzo, bardzo pięknie ustawione. Tutaj presety w kamerze robią e, swoje. E, zacznijmy może już ten e, test, bo robi się gorąco. Bach. I to jest ten test z internetu. Start. Tu mamy pierwsze okienko. Obraz czarny. Nie widzimy żadnego wypalenia. Obraz biały. Jest biały na ekranie. Czy jest niebieski? No, jeśli jest bardzo niebieski, to wiedz, że moja kamera robi właśnie taki niebieskawy obraz. Nie, nie wiedzieć czemu, ale tak jest. Czerwony, nie ma żadnego wypalenia, a na czerwonym najbardziej widać. Zielony, również brak. No i oczywiście niebieski. Również brak oznak jakiegokolwiek zużycia. Nierówności. W tej jasności nie widzę żadnej nierówności. Color distance, gradients, ostrość. Ostrość to tam była. Ostry jak żyleta. Ja lubię taki ostry. Kąty widzenia nieskończone. Gamma. Pięknie. Ejzot, widzisz ten napis? Ja go widzę. Buzię widzę! Ja nie widzę. A ja widzę! <laughs> No i czas reakcji, oczywiście, superowy. No, nagrywam w trzydziestu klatkach, bo mam taką kamerę. Nie mam kamery, która nagrywa w sześćdziesięciu, no ale jest tak zwana rewelacja. Szok. No i co? No to kolejny test, kolejny tydzień, kolejny dzień, pięćdziesiąty siódmy już. No już kupę czasu. Telewizor chodzi, znaczy chodzi, no działa. Elegancko, nie wiem co to jest, mistrz Szwajcarii, czy co to jest. Ja zaraz znajdę pilota. Gdzie ten pilot jest? I zaraz pokażę Ci moje ustawienia. Wchodzimy sobie w ustawienia.
Dlaczego by nie? O, czyżby ktoś mi tutaj, ktoś mnie tutaj zaatakował? Nie, ja w game'ie jestem cały czas, w game'ie, czyli gra. Proszę mi tutaj Samsung nie inputować. Ja wiem, że to nie o tobie, ale ty mi tu nie inputuj. Kontrast na sześćdziesiąt, jasność sześćdziesiąt osiem, ostrość trzydzieści siedem. Ktoś tam mówi, że za ostro, a ja tak lubię ostro. Słuchaj, może ty lubisz yy, po cichu, yy, po ciemku, a ja lubię na zewnątrz i na, i na ostro. Roz-, no i wiesz, o co chodzi, no, bo ktoś tam mi tam imputował, że jest za ostro. Ja lubię. Kolor siedemdziesiąt jeden. Ja też lubię trochę koloru, jak ta szmina, rozumiesz, czerwona jest. Elegancko. Advance. To jest wszystko powyłączane, dlatego że jako monitor do komputera to nam jest niepotrzebne, to bardziej w trybie e, filmowym. Kolor gamma na szeroki, gamma dwa cztery, wszystko jest poza tym usta-, e, fabryczne. Tutaj nie, nic nie zmieniliśmy. Wyłączyliśmy tylko oszczędzanie, a nie, jest, jest na auto, myślałem, że jest na off. No. Jeśli chodzi o OLED Screen Saver, Jezu, przepraszam Was, że tak yy, ten, tele, ten telefon mi tutaj gra, ale cały czas ktoś, zawsze jak coś nagrywam, to musi się ktoś napatoczyć. Powiem Ci, że tak, trzy godziny nie nagrywam, nikt nie dzwoni, zaczynam nagrywać i ktoś już się napatoczy. No ale to jest taka przygoda właśnie na YouTubie. Pixel Refresh, tego w ogóle nie używałem, no bo telewizor przy każdym wyłączeniu z pilota przez następne dwie trzy minuty w tle na standby'u się odświeża, więc raczej manualnie tego nie trzeba, bo to jakby, jakby nie było, działa codziennie przy wyłączaniu. Screen Shift oczywiście działa. Raz na jakiś czas widać, że ten obraz się tam o parę milimetrów ruszy. No tak myślę, że raz na parę godzin. Logo Luminance oczywiście na e, high. Mamy aktualny firmware, nie ma ostatnio żadnej aktualizacji, czekamy na najnowszą aktualizację, która ma wyjść i, i ma zmienić nam tego e, smarta. Czy na lepsze, nie wiadomo, z tego co widziałem e, z reklam, to właśnie przy takim podświetleniu nie będzie tylko na, na dole, tylko będzie na całym ekranie. Moim zdaniem to jest lepsze rozwiązanie, bo ja chcę widzieć, co mam z tyłu, a nie żebym miał wszystkie te okienka tutaj na całości. Jak myślisz? Moim zdaniem to jest lepsze rozwiązanie. Jak jest dobre, to nie naprawiaj. To jest takie moje przysłowie. Wszystko chodzi szybciuteńko, elegancko. Ach, ja jestem po prostu ultra zadowolony z tego pięknego telewizora. Jakie kolory. Ja pierniczę, no to jest normalnie szok. Szok i niedowierzanie, jak piękny jest ten yy, telewizor. No i tyle.
Kolejny test zdany. Folii jeszcze nie ściągnąłem, bo nie, bo nie zdjąłem tego z tyłu telewizora, nie ma kiedy. To myślę, to tak, to nie jest takie proste. <laughs> Także folia na wyświetlaczu musi być, no przynajmniej pół roku. Pozdrawiam i polecam. Bam!